Witam w części drugiej. Street foody. Tutaj mamy o sushi i takie coś kosztuje 10 batów, czyli około 11 zł. Okay. Tutaj też jest coś w rodzaju kebaba. O, tutaj coś słodkiego. To jest bardzo dobre. Mango ryż. No to jest perfekto. Hello. Hello. I takie coś 40, 50 batów, czyli na polskie 6 zł. Hello. O, tutaj burgerki. Chicken nuggetsy i frytki 75 batów. Na pewno tu jakieś o pączki. O, ośmiornica Łukasza. What's the name? O, to są krewetki. Okay. Okej. A tu mamy soczki. Takie małe buteleczki, wiele, wiele smaków. No nie, no naprawdę rewelacja. To jest Azja. Tajlandia. Wszyscy uśmiechnięci, zadowoleni z życia. Owoce morza. Krewetki chyba królewskie.
Kalmary.
Stadium, Ao Nang Landmark Boxing Stadium, Muay Thai, Thai Boxing Super Fights. Don't miss it. Tomorrow night, 9 p.m., the best of the best, the champions of the champions, Bangkok champions, Southern Thai champion, Ao Nang Landmark Boxing Stadium, tomorrow night, tomorrow night, tomorrow night.
Później jeszcze popatrzymy tam dalej. Tu się zaczyna teraz dopiero, można powiedzieć, życie. Bo jest 17:39. Jak mam, po raz kolejny wam pokazuję, jak to wygląda. O. Hello. Tu chyba byliśmy. Hello. And chicken? O, kebab z chickena. Z kurczaka. 8 z... O, zobaczę. Najlepiej podzielić sobie przez 10, najprostsze. Tu już chyba byliśmy, bo tu te burgery. Okej. Słuchajcie, tu wyciskane soki z tutejszych owoców. O, kukurydza. 4 złote.
Hello.
Hello. Ośmiornica. To jest chyba ośmiornica. Okej.
I tak to wygląda. Idziemy zobaczyć dalej, co tu mają. To, co mi się podoba w tych krajach azjatyckich, jak ktoś jest lekko przeziębiony, to bezpośrednio zakłada maseczkę i nie zaraża innych. Okej. To będzie koniec części drugiej. Teraz nagrywam część trzecią.